Panie trenerze, no ze Śląskiem Wrocław było łatwo, lekko i przyjemnie.
Zgadza się. Zdawaliśmy sobie sprawę, że wrocławianie przyjadą do nas troszeczkę osłabieni, bo mają dzisiaj mecz w Ekstraklasie, ale i my byliśmy dzisiaj przygotowani w pełnym zestawie. Myślę, że dzisiaj wszyscy zawodnicy poza małymi wyjątkami dali radę i myślę, że to zwycięstwo było w pełni zasłużone.
Te najcięższe armaty w postaci zawodników z podwójnymi licencjami no nie do końca były dzisiaj potrzebne. Daniel Szymkiewicz nawet na sekundę nie pojawił się na parkiecie.
Tak ustaliliśmy z trenerem Kamińskim, że jeżeli nie będzie takiej potrzeby, to Daniel ma być oszczędzany i wobec tego wiedzieliśmy, że jeżeli będzie przewaga solidna po pierwszej połowie, to Daniel raczej dzisiaj nie zagra.
Walczymy o ósemkę, walczymy o play-offy, dwa spotkania pozostały. No za tydzień chyba najtrudniejsze w sezonie, nie, bo nie dość, że z liderem miastem Szkła, to jeszcze na terenie rywala.
No, zgadza się, drużyna, która kroczy od zwycięstwa do zwycięstwa, jest murowanym faworytem, żeby awansować, natomiast zobaczymy. No, historia pokazuje, że nie w takich sytuacjach czasami drużyna skazana na pożarcie potrafi się zmobilizować i odnieść zwycięstwo. My będziemy się starać, chcemy zagrać swoją przede wszystkim obronę. No to, co w Tychach się stało, to myślę, że się już nie stanie, natomiast chcemy się pobić. Na tle silnego przeciwnika myślę, że nasi chłopcy będą chcieli się pokazać.
A uda się jakiś zaciąg z Ekstraklasy właśnie na ten mecz ściągnąć?
Myślę, że nie, bo w tym samym czasie oni grają u siebie z Polpharmą i jak już jestem tutaj w tej lidze dwa sezony, to wiem, że drużyna gospodarzy ustawi mecz na ten sam dzień, co nasza drużyna w PLK, więc generalnie musimy liczyć tylko na swoich chłopaków.
A gdzieś tam na papierze robisz sobie symulację, co musiałoby się stać przy naszych zwycięstwach i realnej całkiem porażce w Krośnie, żeby awansować do tej ósemki.
Tak, liczymy na to, że Astoria, no mówiąc brzydko, przegra jeszcze jedno spotkanie i jeszcze jedno, żebyśmy mogli się zrównać z nią bilansem, bo mamy lepszy bezpośredni tutaj bilans między nami. Także liczymy w tym momencie tak naprawdę tylko na to, że bydgoszczanie przegrają dwa spotkania.
A jest w zespole i w klubie jakiś plan B, to znaczy zajmujemy miejsce 9. lub 10, które jak wiadomo kończy sezon i co później? Tylko trenujemy, czy coś jeszcze możemy zagrać, przynajmniej sparingowego, towarzyskiego?
Na pewno będziemy trenować i na pewno większa ilość chłopców będzie mogła uczestniczyć w treningach z drużyną PLK. Myślę tutaj o Maćku Bojanowskim, myślę, że i Michał Sado ma szansę, żeby tam czasu do czasu się pokazać. Natomiast jeżeli się nadarzy taka okazja, żeby zagrać jakiś turniej sparingowy czy jakieś spotkanie towarzyskie, myślę, że spróbujemy, ale roztrenowanie też jest bardzo ważne, więc spokojnie do tego będziemy podchodzić.
No ale miejmy nadzieję, że do takiego wariantu nie dojdzie. Będziemy grali dalej w play-offach, walczymy o jak najlepsze miejsce.
Tak jest. Chcemy się bić o ósemkę.
Dziękuję bardzo.